Widzicie, dzieci muszą być odporne. A picie Kubusia Immuno z witaminą C wzmacnia odporność choćby raz dziennie. Kubuś Immuno, na zdrowie.
Jedni kręcą filmy, a my robimy samochody. Nowa Dacia Sandero. Nowy design, nowe wyposażenie. Zapisz się na jazdę testową. Nowy Sandero już od czterystu czterdziestu dziewięciu złotych miesięcznie. R R S O sześć i osiem dziesiątych procent.
Hitsalonik kropka p l. Mega wyprzedaż produktów dla dzieci, książki, komiksy i magazyny z ulubionymi bohaterami w super cenach. Tylko na hitsalonik kropka p l.
Gotujesz? Gotuj z Hortex, bo smaczna kuchnia może być prosta. Warzywa Hortex są świeżo zebrane, świeżo mrożone i łatwo zrobione. Weźmy takie warzywa na patelnię. Weźmy i zjedzmy ze smakiem. Hortex prosto z natury.
Podkład dla każdej z nas. Fit Me od Maybelline New York. Lekka formuła nie zapycha porów. Zapewnia naturalny, matowy efekt bez świecenia. Znajdź swój idealny odcień Fit Me od Maybelline New York. Wypróbuj także nowy rozświetlający Fit Me z witaminą E.
To my jesteśmy naj, nowy styl i w to nam graj. Cheerleaderki Rainbow High. Każda z nas kostium nowy ma.
Rainbow High Cheer. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Jak zwalczać silny ból? Fakty są takie, że prawie każdy dorosły Polak był chociaż raz w szpitalu. Jaki lek stosuje się tam na silny ból? Pyralginę. To numer jeden w szpitalach. Skoro Pyralgina od lat walczy z bólem w szpitalach, dlaczego nie sięgniesz po nią w domu?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina numer jeden na silny ból. Teraz nowość. Z dużą paczką Pyralginy oszczędzasz ponad trzydzieści procent.
Na barwny uliczny spektakl. I niecodzienny domowy performance. Na klasyczny serial o nastolatkach. I każdy scenariusz, który napisze życie. Nowy Caddy. Na wszystko, co przyniesie przyszłość.